Kochanie! I show you go because here it's so wonderful. I like to make a movie as you're riding, but you do not care about my signs, and as an idiot <laughs> you just stop.
Yes, take some photos.
Ale pięknie tutaj jest, przepięknie. Jest przepięknie po prostu. Jakby to zrobić, żeby uwiecznić też to, co się tutaj dzieje? Muszę chyba jechać i po prostu trzymać tą kamerę i robić to powoli. Tak też będę robił. Nie no, nie da się, nie da się. No, jestem za ciężki, muszę trzymać obiema ręcoma kierownicę, bo inaczej będzie katastrofa. Nie no, jest tu taka sielanka po prostu, jest taki odjazd w tej Austrii. Cudownie, cały czas mijamy takie właśnie nasze, jak ja to określiłem pięknie wcześniej, niech już będzie kopce. Też wiem, że to nie jest kopiec, oczywiście. Wszędzie pola, piękne, zielone pola. Jest cudownie, aż się chce tutaj zostać. Dobra, koniec.